Dziś opowiem Wam o tym sweterku, czyli Storm Sweater od Petite Knit. Zapraszam do oglądania. Hej, tu Magda, witajcie w kolejnym knitting vlogu. Kochani, jak sami widzicie, skończyłam swój Storm Sweater w tym pięknym, jesiennym, ceglastym kolorze i dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę o nim opowiedzieć. Także jeśli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na temat tego wzoru, na temat włóczki, z którego wykonałam, zapraszam do oglądania. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, co tam lubicie, robótki w dłoń i lecimy. Zacznę może od tego, że tak naprawdę nie miałam w planach wydziergać tego sweterka. <laughs> Włóczka, którą kupiłam w sklepie Między Drutami, pierwotnie miała być przeznaczona na kompletnie inny projekt. Miałam dziergać z niej zipper sweater, ale gdy ją zobaczyłam, stwierdziłam, że ta włóczka potrzebuje jakiejś tekstury, czegoś fajnego, co dawałoby tak więcej takiej trójwymiarowości, bo przy płaskim jerseyu to mogłoby po prostu się zlewać z moją urodą. Wzór na ten sweter wyszedł stosunkowo niedawno, bo bodajże w sierpniu. No ale że byłam wtedy na wakacjach w Polsce, a na polskiej pięknej wsi <laughs> czas płynie całkiem inaczej, to nawet go nie zauważyłam, jakoś nie zwróciłam uwagi. No i pierwszy raz zobaczyłam go u Dominiki Czermak. Dominika też ma kanał na YouTubie, tutaj go Wam podlinkuję. I Dominika w swoim vlogu pokazuje sweterek, który dzierga dla swojej córeczki. Z tego co wiem, ona też za bardzo nie miała doświadczenia, jeśli chodzi o dzierganie swetrów takich strukturalnych jak ten, ale stwierdziłam, że skoro ona daje radę, no to ja też spróbuję swoich sił, dlaczego nie? Włóczka i tak była w moich zapasach i tak naprawdę nie miałam jakichś tam planów na tą włóczkę. Ta ilość, którą posiadam w swoich zasobach, jest wystarczająca, żeby wydziergać sweter. No to szybciutko kupiłam wzór i takim oto sposobem jesteśmy tutaj. Jeśli chodzi o moje ogólne wrażenia co do wzoru, co do tego, jak go się dziergało, to powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, wręcz zachwycona, ponieważ nigdy w życiu nie dziergałam sweterka takiego pełnego wzorów.
Sweterek jest mega, mega wciągający. Można powiedzieć nawet, że uzależniający, bo robicie kilka rzędów i macie już ochotę przejść do czegoś nowego. Nie ma tutaj mowy o nudzie, naprawdę. I dzięki temu, że co chwilę tutaj się coś zmienia, to tej robótki przybywa naprawdę bardzo, bardzo szybko. Muszę jednak przyznać, że większość tego sweterka powstawała w nocy, dlatego że, no jak widać, wzór jest pełen prawych, lewych oczek. To nie jest nic trudnego, ale jednak one układają się w pewne schematy. Ja jestem słaba, jeśli chodzi o zapamiętywanie takich wzorków, więc musiałam mieć schematy przed oczami. No i niestety z dzieciakami było to niemożliwe. Wzór jest naprawdę mega czytelny, nie ma problemu. Możecie sobie sprawdzić każde oczko na schemacie, także nawet jak się zgubicie, wiecie gdzie jesteście, wystarczy sobie podliczyć tylko oczka i jesteście w domu. Całość jest mega czytelna. Ja osobiście nie dopatrzyłam się żadnych błędów w tym wzorze, co nie znaczy, że ja ich nie popełniłam, <laughs> ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o rozmiar, ja dziergałam rozmiar S, mimo tego, że metę przewiduje rozmiar M, jeśli chodzi o mój obwód klatki piersiowej. Jeśli Was to interesuje, to mam 171 cm wzrostu i 92 cm w klatce piersiowej, więc według wzoru powinno być to M-ka. Ja miałam 14 motków, według wzoru powinna mieć ich 15, więc stwierdziłam, że zrobię S-kę i w razie czego agresywnie zablokuję ten sweter, ponaciągam go w każdą stronę i będzie dobrze. Ostatecznie zużyłam na niego 15 motków, więc musiałam domówić ten jeden moteczek u Kasi między drutami. Dziś wiem, że nie było to konieczne, <laughs> bo zobaczcie, mimo tego, że sweterek jest S-ką, to jest on na mnie luźny, jest bardzo luźny. I te rękawy, o które się bałam, do których dokupywałam ten motek brakujący, są za długie. Spokojnie mogłabym zrezygnować z tych ostatnich paneli tutaj i nie dokupywać tego motka. No zobaczymy. Może jak mi się zechce, to będę to poprawiać. Uważam, że jest on troszeczkę na mnie za duży, ale z racji tego, że wolę jednak ten oversize niż swetry takie bardziej przy ciele, to nie sprawia mi to jakiegoś tam większego problemu. Jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Ewentualnie Po drugim praniu zobaczymy, co się z nim stanie, w razie czego zawsze będę mogła sobie tutaj te rękawki skrócić, czy zrobić to samo z wody. Myślę, że śmiało mogłabym uniknąć tego błędu, gdybym zrobiła próbkę. <laughs> Ale tak bardzo napaliłam się na ten sweter, że dowiedziałam się, jakiej włóczki potrzeba na ten wzór, od razu go kupiłam, zaatakowałam bez robienia próbki i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Tak więc do dziergania z tego sweterka użyłam dedykowanej włóczki, tej, którą przewiduje projektantka we wzorze. Jest to Peer Gynt od Sandnes Garn w kolorze terakota i ta włóczka jest przeznaczona na druty od 3,5 do 4 mm i w 50 gramach ma 91 metrów. Przyznam szczerze, że był to mój pierwszy kontakt z włóczką Peer Gynt i moje pierwsze wrażenia były dosyć średnie. Przez długi, długi czas pracowałam tylko na merynosie, także bardzo odczułam ten przeskok, jeśli chodzi o tę wełnę. To tak jakby porównać aksamit z papierem ściernym. <laughs> Ale nic nie szkodzi. Już od jakiegoś czasu chciałam przetestować inne włóczki. Chciałabym troszeczkę poszerzać swoją wiedzę na temat różnych rodzajów wełny. Chciałam próbować nowe rzeczy i Sandnes Garn i włóczka Peer Gynt była na mojej liście. I cieszę się, że miałam taką okazję ją kupić i wypróbować. I przyznam szczerze, że mając ten sweterek na sobie, mam pod spodem top. Czuję ją na sobie. Nie powiedziałabym, że ona mnie drapie, ale jednak nie jest wyczuwalna na mojej skórze i tutaj w takich momentach jak na przykład zgięcia łokci, czy tutaj przy szyi jest ona no lekko czuć po prostu, że mam coś na sobie, że jest to wełna. Nie przeszkadza mi to, ale jednak to czuję. Także śmiało można powiedzieć, że włóczka jest szorstka, ale jednocześnie miękka i bardzo elastyczna. Gdybym miała ją jednak określić jednym słowem, to powiedziałabym, że jest to włóczka rustykalna w każdym znaczeniu tego słowa. W niektórych momentach można nawet znaleźć coś jakby sianko, jakby taką suchą trawę we włóczce. Nie wiem, skąd to się bierze. Jestem ciekawa, co ma na to wpływ. Czy jest to sposób pozyskiwania tej wełny, czy to jest jakiś dodatek. Nie wpływa to w żaden sposób na przerabianie oczek, ale jednak ciekawi mnie bardzo, skąd ta trawka się bierze. Jeśli wiecie, to dajcie proszę znać. Sweterek wyprałam jak zawsze w płynie Soak, czyli Włożyłam go do wody z tym płynem, odstawiłam na 15 minut, później bez płukania wyciągnęłam go, odcisnęłam leciutko i wyłożyłam go później do suszenia na suszarce na płasko, na ręczniku i zostawiłam go na podwórku, gdzie było słoneczko i wiatr. I jakie było moje zdziwienie, gdy wieczorem dotknęłam mojego swetra i był on praktycznie tak samo mokry jak tuż po wyciągnięciu go z prania. Nigdy jeszcze żaden sweter nie zatrzymywał wody tak jak ten sweter. I nie wiem, czy chodzi tutaj o wilgoć powietrza, czy może o tą wełnę. Osobiście nienawidzę, kiedy moje udziergi tak długo się suszą, bo mam wrażenie, że one się nie suszą, tylko się kiszą. <laughs> Na szczęście na ratunek przyszedł mi mój osuszacz powietrza. Zimą na Korsyce powietrze potrafi być naprawdę wilgotne i ciężko jest czasami wysuszyć pranie, mimo tego, że jest wiatr i jest słońce. Mam w domu suszarkę bębnową, ale są ubrania, których nie można suszyć w takiej suszarce, dlatego kupiliśmy również osuszacz i czasami się nim wspomagamy. Tak więc sweterek wylądował na ręczniku w łazience. Tam włączyliśmy ten osuszacz powietrza. Chodzi o to, żeby pomieszczenie było stosunkowo jak najmniejsze, żeby nie pobierało wilgoci z całego salonu na przykład, tylko właśnie z takiej małej łazieneczki. Wtedy wyciągnie tą wilgoć z tego sweterka i odwracałam go w międzyczasie kilka razy i rano czuć było już różnicę, że jest on dużo bardziej suchy. Później ponownie go wyłożyłam na suszarkę na podwórko i wieczorem sweterek był praktycznie suchy w 100%. Także jeśli zmagacie się z wilgocią w domu albo nie możecie wysuszyć swoich udzierków, polecam serdecznie taki osuszacz. Teraz może opowiem o kilku modyfikacjach, które wprowadziłam do tego sweterka. Niektóre są modyfikacjami zamierzonymi, niektóre nie. Ale cóż, tak to bywa, życie dziewiarki to życie na krawędzi. <laughs> Największą modyfikacją, jaką w sumie chyba dokonałam, to jest skrócenie swetra. Zrezygnowałam tutaj na dole z tego jednego ostatniego panela. Nie wiem, czy wy to widzicie. Po prostu nie przerobiłam ostatniej części wzoru, walnęłam od razu ściągacz. Chciałam, żeby ten sweterek był bardziej taki krótki, do linii bioder. Jednak sweter po praniu troszeczkę się wyciągnął i uzyskałam chyba ten efekt, który miał być pierwotnie we wzorze. Ale trudno. Jak się uprę, to skrócę sobie ten sweter. Jak na razie mi on nie przeszkadza, zawsze go tam sobie troszeczkę wkładam do jeansów i jest super.
Jeśli chodzi o błędy, bo takie są, pomyliłam się na samym początku praktycznie, czyli tworząc linię ramion. I z tego co wiem, nie jestem jedyna, bo Dominika też zrobiła ten błąd, tylko że ona zdecydowała się na prucie. A ja o swoim błędzie dowiedziałam się dopiero w połowie tułowia. Brawo ja. Przód już był zrobiony, połączyłam tył z przodem i przerabiałam body, gdy dowiedziałam się, że powinnam pewną ilość rzędów przerobić 0 razy. I nie wiem dlaczego, ja to przerobiłam 2 razy, co daje łącznie 4 rzędy więcej. Ta długość nie zgadza się z tą, którą mam tutaj, a ta była tutaj prawidłowa w tym wzorze. Także skończyło się na tym, że zostawiłam to tak jak jest. Nie był to żaden błąd wynikający z tego, że pomyliłam się w schemacie. Nie widać tego błędu na pierwszy rzut oka, ale wizualnie chciałam, żeby ten panel i ten tutaj zgadzały się wizualnie, co w sumie mogło skutkować tym, że zabrakło mi półmotka na rękaw. Być może gdybym się nie pomyliła, to nie zabrakłoby mi tej włóczki. Coś w tym jest. Co najsmutniejsze w tym wszystkim, pomyliłam się w panelu, który podoba mi się najmniej. <laughs> Ale trudno. Dam radę jakoś z tym żyć. Jeśli chodzi o Storm Sweater, jestem bardzo zadowolona, że się na niego zdecydowałam. Nigdy nie miałam takiego sweterka w swojej szafie i cieszę się, że zaryzykowałam. Moje myśli krążyły między Ingrid Sweater a Storm Sweater, ale stwierdziłam, że tam są takie wzorki skrzyżowanych takich rąbów i bałam się ryzykować, a tutaj zobaczyłam, że to są tylko prawe i lewe oczka. Bardzo się cieszę również, że wybrałam taką włóczkę, dlatego że zaryzykowałam, nie byłam pewna tego koloru, ale wydaje mi się, że kolor w miarę mi pasuje i jest on taką troszeczkę odmianą, jeśli chodzi o tą szarość listopadowych dni. Wiecie, pada, wieje, smutno, szaro i ponuro, a tutaj taki sweter i zawsze człowiek się czuje taki, nie wiem, taki otulony. Takie ciepełko bije od tego sweterka, nieprawda? Osobiście, gdybym miała zrobić ten sweter drugi raz, zrobiłabym go w rozmiarze prawdopodobnie XS i może w włóczce jaśniejszej. Myślałam o tym pergencie takim beżowym w ciapki, takim neutralnym, on był tweedowym, tak. Ten kolor był swego czasu bardzo popularny i myślę, że pasowałby świetnie do tego swetra. Taki ciepły odcień beżu.
Także jeśli się wahacie, czy kupić ten wzór, czy zrobić sobie ten sweter, ja Wam polecam go bardzo, bardzo serdecznie. Efekt jest powalający, naprawdę coś tutaj się dzieje ciekawego. Nie jest to taki zwyklaczek, coś tu się dzieje, jest jakaś faktura, wspaniale włóczka eksponuje tutaj te wzory, także polecam wszystkim. Jeśli chodzi o początkujących, naprawdę nie macie czego się bać. Do wszystkiego są schematy. Jeśli chodzi o tułów, rękawy, wszystko jest rozpisane na maksa. A jeśli chodzi o zaawansowanych, no spójrzcie same. To czysta przyjemność, same prawe, lewe oczka. Polecam go Wam bardzo, bardzo gorąco. Hejka kochani, tu Magda z przyszłości. Podczas montowania tego filmu zorientowałam się, że nie nagrałam Wam jednej z najważniejszej części tego vloga. A mianowicie chciałam Wam pokazać coś, czego się nauczyłam właśnie podczas dziergania tego swetra, czyli jak łączyć włóczki w taki sposób, żeby nie było supełka. I ta metoda jest świetna, dlatego że na końcu nie mamy żadnych nitek do pochowania. Także oglądajcie i mam nadzieję, że Wam się to przyda. A teraz moczymy włóczkę i łapki i łączymy sobie dwie niteczki i bardzo mocno pocieramy. Pocieramy, pocieramy, pocieramy. I w taki właśnie sposób powstaje filcowanie. Filcujemy sobie te dwie końcóweczki razem i teraz nie mamy żadnych supełków do chowania. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tym wzorze, jakiego koloru włóczki użylibyście do wydziergania tego sweterka i czy macie w planach go wydziergać. Czekam na Wasze komentarze i dziękuję również za wszelkie subskrypcje i polubienia. Mam nadzieję, że trzymacie się cieplutko w tym jesiennym okresie. Przesyłam Wam buziaczki ze słonecznego Calvi. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!